W poprzednim odcinku nasi bohaterzy zobaczyli się po raz pierwszy w nietypowy sposób. Kiedy Kuba, zaciekawiony domkiem Kacpra, wszedł do środka, ten przyłapał go na gorącym uczynku. Jednak chłopcy nie mieli wystarczająco dużo czasu, aby się lepiej poznać, gdyż niewiele potem zobaczyli tatę Kacpra, który wracał z wyprawy, co zmusiło Kubę do opuszczenia domu w pośpiechu. Oboje byli zakłopotani i zadziwieni całą sytuacją, ponieważ od momentu ataku bandytów na wioskę nie widzieli nikogo w swoim wieku. Minecraft Historia Przyjacieli, seria fabularna. O, synu, co to były za dźwięki? Nic, tato, tylko bawiłem się, śpiewałem sobie, no, biegałem tutaj, no naprawdę nic szczególnego nie robiłem. Bawiłeś się, śpiewałeś? Na pewno nie rozmawiałeś z obcymi, z jakimiś bandytami, tylko zostajesz sam i już same głupoty robisz. Przepraszam, tato, no, no nie powinienem tak robić. Masz, masz rację, masz, naprawdę masz rację, nie będę już tak robić. Oj, synu, synu, co ja z tobą mam? Nie powinienem cię zostawiać tutaj samego. Tylko cię zostawię na chwilę i już się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Ach, chodź, idziemy do środka, bo tak być po prostu nie może. Tato Kacpra był bardzo zdziwiony zachowaniem swojego syna. Nie miał jednak siły, aby dokładnie wypytać swojego syna, co przed chwilą się stało, więc udał się w kierunku swojego łóżka. O, mam już dość tego dnia. Ty w ogóle coś zrobiłeś w tym domu, jak mnie nie było? Nie było mnie tyle czasu, więc mam nadzieję, że lepiej coś tutaj jest zrobione, że chociaż nazbierałeś drewna na opał albo drewna do budowy. W końcu musimy odbudować tę wioskę. Mam już po prostu dość tego dnia. Pokażesz mi wszystko jutro rano, jak wstanę, a teraz idę spać i lepiej, żebyś dał mi się porządnie wyspać. Dobrze, tato, nie przejmuj się mną, idź spać, odpocznij, a ja, a ja nie będę ci przeszkadzał. Dobranoc, tato. Ach, mam dosyć tego dziwnego dnia. Dobranoc, synu.
Ale to była dziwna sytuacja. W ogóle co tutaj się przed chwilą stało? Przecież dlaczego on się boi o tym powiedzieć tacie? W ogóle ja tego nie rozumiem. O co tutaj chodzi? No ale to, to jest na pewno jego tato? Kurde, na, naprawdę to była bardzo, ale to bardzo dziwna sytuacja. Aż sam nie wiem, co mam o tym myśleć. Trochę się wystraszyłem. Właściwie mam nadzieję, że mój tato jeszcze nie wrócił, bo jak zobaczy mnie, że tak długo mnie nie było, no to będę miał naprawdę niemały problem.
Ojejku, teraz ta sytuacja, ciągle będę zapewne o niej myślał. No mam nadzieję, że nic się złego nie stanie i że, no, że jego tato po prostu o tym nie wie, że rozmawialiśmy. Kurczę, jejku, a jeżeli jemu coś tam jest, dobra, ściemnia się, nie będę już ryzykował, nie idę w tamtą stronę, trudno. Ale to była dziwna sytuacja, Boże, ten wczorajszy dzień był taki dziwny, dobrze, że tak szybko się położyłem spać, przez co jest tak bardzo z rana, ale hmm, cały czas o tym, kurczę, a jak ja bym się jeszcze spróbował jakoś z Kacprem porozumieć właśnie z rodziny Drwali za pomocą na przykład papieru i mu pod... Ej, to jest całkiem dobry pomysł. Dobra, mam tu, zapewne mam jeszcze jakąś książkę, mam, dobra, super. Ja tutaj mogę po prostu napisać i podrzucę mu to. Zobaczymy, jak on na to zareaguje. To jest bardzo dobry pomysł. Kurczę, jeżeli on do mnie przyjdzie, to będę wiedział, że on nie jest oszustem. A jeżeli on do mnie nie przyjdzie, no to wtedy wyjaśni się wszystko i już będę wiedział, żeby go jak najbardziej unikać, no bo on będzie po prostu dla mnie zagrożeniem i nie wiadomo właściwie, kim on jest. Jeżeli podrzucę mu kartkę i wyjdzie ze mną porozmawiać, no to będę wiedział, że jest to naprawdę prawowity obywatel. Dobra, biegnę, skoro świt, jak najszybciej podrzucić mu tą kartkę. Miejmy nadzieję, że ją szybko przeczyta, a że jego tato jeszcze nie śpi. Boże, to jest takie ryzykowne. Jeżeli ktokolwiek się o tym dowie, to ja będę miał ogromny problem. Mam nadzieję, że jego tato tego też nie zauważy, no bo jeżeli on to zauważy, no to będzie naprawdę duży, duży problem. Ale drzwi są zamknięte, nic się nie dzieje. Chyba jego tato śpi, no przecież on wrócił z bardzo, bardzo dalekiej podróży. Jejku, dobra, podrzucę mu szybko tą książkę, trudno, niech się dzieje co chce. Mam nadzieję, że ją szybko zobaczy. Ja lecę teraz szybko, ale to bardzo szybko nad rzekę i mam nadzieję, że tą kartkę szybko zobaczy. To jest takie ryzykowne, ale... Ojejku, coś czuję, że się uda. Mam nadzieję, że to odczyta i że nie będzie oszustem. Dobra, ja już tam biegnę.
Zarówno Kacper z rodziny Drwali, jak i Kuba z rodziny Rybaków bardzo się bali, ale postanowili zaryzykować, ponieważ od dawna nikogo nie widzieli i bardzo chcieli poznać towarzysza w tych trudnych czasach.
Ach, ojejku, obudziłem się. Mam nadzieję, że nie obudziłem taty. Szybko wyjdę z domu, żeby tutaj nie przeszkadzać. Zamknę drzwi. A co to jest? Czy to jest książka? Zobaczmy, co tam jest napisane. Spotkajmy się szybko przy rzece. To na pewno musi być ten Kuba. Kurde, tylko czy powinienem mu zaufać? Ojejku, niby rzeka jest niedaleko. Nie. Znaczy, dobra, dobra, pójdę tam. Już zbyt długo jestem tutaj sam, żeby martwić się o takie rzeczy. Co będzie, to będzie.
Okej, zobaczmy. No mam nadzieję, że to nie jest żadna zasadzka, że jednak nie okaże się wrogiem. Nie, nie, na pewno nie będzie wrogiem, to będzie mój przyjaciel. Okej, powoli się tutaj zakradnę. Pewnie gdzieś też jest za drzewem, żeby nie być na widoku. No też może się mnie bać. On też może się mnie bać. No ale dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oj, miejmy nadzieję, że coś dobrego. No mam przeczucie, że wyjdzie z tego coś dobrego, dlatego zaryzykujmy. No dobrze, jestem. Czekajmy, aż się pojawi. Na pewno za chwilę tutaj będzie.
O nie, czy kto, ktoś tam się pojawił? Jejku, ktoś tam... Jezu, tylko czy to nie jest jego ojciec? Boże. Dobra, wyjdę, może mnie nie zauważy. Ej, to on, to on. Dobra, dobra, wychodzę. Halo, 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 jesteś?
Halo, cześć, to ja, Kacper.
Cześć, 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 witam cię. To Jakuba, właśnie z rodziny rybaków. Widzieliśmy się wczoraj, pamiętasz mnie?
Pamiętam, dostałem od ciebie tę kartkę, tę książkę, no i od razu pomyślałem, że to ty, więc, więc przyszedłem. Proszę, oddaję ci ją.
Dzięki ci bardzo, przyda mi się na pewno do szkoły, o ile oczywiście ją będziemy mieli, no bo... No bo chyba wiesz, jak to wygląda w dzisiejszych czasach w naszej wiosce.
No prawda, nadal jak na to patrzę, to, to jest smutne. Powiedz mi, od jak dawna jesteś w tej wiosce? Kiedy tutaj wróciłeś po tej całej bitwie?
No tak jak ci wspominałem, ja niestety stąd nie wybywałem, ale ukrywaliśmy się z moim tatą przez około dwa lata prawie.
A,
Prawie dwa lata żyliśmy na ukryciu, tylko łowiliśmy ryby, nawet tutaj nie wychodziliśmy, bo się baliśmy, że ktoś nas jeszcze zauważy, a tak to byliśmy tam schronieni, więc to nam dawało taki spokój. A jak to wyglądało u ciebie?
masz rację, przepraszam, zapomniałem. No, u mnie dosyć podobnie, tylko my z tatą wybyliśmy troszeczkę dalej. Nadal nie byliśmy w dalekiej odległości od wioski, ale no jednak bezpiecznie.
A w jaką stronę poszliście?
E, w tamtą, tam gdzie był mój dom, gdzie widziałeś, to dokładnie dalej w tamtą stronę. No ale z każdego, dni- każdym dniem po prostu podchodziliśmy, podchodziliśmy tutaj bliżej i sprawdzaliśmy tak naprawdę, co się dzieje. No i kiedy zobaczyliśmy, że no jest tutaj już bezpiecznie, że już nikt tutaj się nie kręci, no to wróciliśmy zaraz obok wioski, no tylko jednak zachowaliśmy ten spokój, że, że ustawiliśmy się za drzewami, żebyśmy nie byli od razu po prostu widoczni, jeżeli ktoś by chciał tutaj wrócić.
Okej, no to ja już teraz wszystko to rozumiem. Naprawdę ta bitwa była jedna z trudniejszych, jakie kiedykolwiek nawet mi opowiadali. Ja nawet o czymś takim nie słyszałem. No sam zobacz, co się stało. Przecież ja pamiętam, ile to było osób. Byliśmy jeszcze pewnie małymi dziećmi, więc na pewno się przez to nie znamy, ale no to jest straszne, co się stało. Ja jednak pamiętam tą wioskę i no po tym Armagedonie, co nam zafundowali, mam nadzieję, że kiedyś się dowiemy, kto to zrobił. No to nie zostało tutaj prawie nic, same ruiny.
Aj, masz rację. Kurde, powiem ci, że nie sądzę, żebyś był bandytą. Rzeczywiście wyglądasz jak rybak, zachowujesz się przyjaźnie i wiesz co nieco o tej wiosce. No prawdziwy bandyta na pewno nie, nie wiedziałby po prostu, jak to wyglądało wcześniej. Oni przyszli tutaj ograbić.
Wydaje mi się, że możemy sobie zaufać, a nawet, że powinniśmy. Teraz jesteśmy jedynymi osobami, które mogą na siebie tak naprawdę liczyć i chciałbym, chciałbym, żebyśmy po prostu zaczęli sobie ufać i żebyśmy zaczęli się regularnie spotykać i żebyśmy razem działali, żeby odbudować tę wioskę. Co ty na to?
Ojejku, myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, ale... A co, i co jeżeli nasi, nasi ojcowie się dowiedzą?
Hmm. Spróbujemy z nimi porozmawiać i zobaczymy. Myślę, że jeżeli opowiesz swoją historię, a ja opowiem swoją historię twojemu tacie, to oboje powinni zrozumieć, co tutaj się wydarzyło i chyba od razu zobaczą, że nie jesteśmy bandytami, tylko że możemy sobie zaufać, a nasze wspólne zdolności na pewno pomogą. Przecież ty jesteś rybakiem, twój tato jest rybakiem, razem zapewnicie nam na pewno wyżywienie.
Ja się uczę.
<laughs> Uczysz się, ale na pewno już jesteś w stanie łowić ryby. Ja na przykład nie złowiłbym ani jednej. Może mnie kiedyś tego nauczysz.
Oczywiście, jak najbardziej, z miłą chęcią, ale wiesz co, może mam inny plan. Może na razie nie mówmy nic naszym rodzicom, żebyśmy po prostu nie mieli problemów, bo na pewno oni są bardziej nieufni niż my.
Mhm. Mhm.
No bo to właściwie było bardzo nieodpowiedzialne z naszej strony, że my się spotkaliśmy, a nasi ojcowie na pewno by w ten sposób się nie zachowali, jestem tego pewien.
Masz tutaj rację. Masz rzeczywiście rację.
Dlatego uważam, że nie powinniśmy tego mówić, żeby na razie nie wzbudzać podejrzeń. Może na razie spotykajmy się tak bardziej po kryjomu, nauczmy się, poznajmy się i myślę, że to będzie naprawdę idealna sytuacja.
Szczerze też tak myślę. Zachowajmy to na razie w, ta- w tajemnicy. Kiedy poznamy się lepiej, no to wtedy po prostu przedstawimy się, opowiemy, jaka jest sytuacja. No i miejmy nadzieję, że takich jak ty i ja będzie tutaj powoli coraz więcej i będziemy po prostu mogli wrócić do normalnego życia sprzed lat.
O nie! O nie! Słyszę kogoś! Ja kogoś słyszę! To chyba mój tato, on zawsze gwizdał, jak wracał właśnie z wypraw takich rybackich. Jejku, muszę stąd iść.
O nie, szybko uciekaj.
Słuchaj, Słuchaj, dam ci jedną rybę, pieczony łosoś, zjedz sobie, jeżeli będziesz głodny, to sobie zjedz.
Ode mnie trzymaj jabłko na drogę i uciekaj, bo mój tato też się zaraz obudzi. Ja też muszę wracać.
Tak, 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 dobra. Dzięki bardzo, dzięki bardzo, widzimy się za niedługo.
Do zobaczenia, jeszcze się spotkamy. Cześć!